Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Wilku pięćset. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać maskę G P pięć. Maska prezentuje się w ten oto sposób. Przypomina trochę polskiego słonia, ale ta właśnie ma tutaj skróconą komorę zaworów, bo polski słoń ma tutaj taką wydłużoną, zaraz pokażę. I tutaj do porównania macie y, radziecka maska G P pięć, polska M U A S M czterdzieści jeden. Jak widzicie, komorami zaworów się bardzo różnią, bo ta ma w brązowym malowaniu i właśnie jest skrócona, a tu jest właśnie w takim metalowym kolorze i jest taka dłuższa ta komora. Ten egzemplarz został wyprodukowany w osiemdziesiątym siódmym roku. Tutaj jest rozmiar drugiego, ulepszony, bo tutaj mamy literę Y. To jest po rusku, w sensie, że po rusku ulepszona. Ulepszena ja jakoś tak. Nie wiem, nie znam właśnie rosyjskiego zbyt bardzo. W taki sposób maska wygląda od środka. Yy, ale szczerze, bardziej Wam polecam te polskie maski, bo one mają tą gumę taką wygodniejszą w zakładaniu, bo te mają tą gumę taką, yy, taką, taką twardą strasznie, a tamte właśnie polskie mają taką miękką tą gumę. Do zestawu do maski dołączany jest taki y, filtropochłaniacz, taki okrągły. Przypomina ten trochę od M C jeden, ale to jest w ogóle inna budowa. O, tak się prezentuje od dołu, tak od góry. Nie polecam przez niego oddychać, ponieważ ma w sobie azbest. Oczywiście od tego azbestu nie umrzemy, ale lepiej po prostu dla zdrowotności lepiej tego nie używać. Do niektórych właśnie filtrów od tych G P pięć dołączany jest właśnie taki y, maskujący korek, zakrętka taka ma- maskująca. Torba prezentuje się w ten oto sposób. Jest to taki mm, no worek, po prostu taki zwykły worek. Tutaj jest na dwa guziki. W środku nie ma żadnych przegród. Jest to po prostu najzwyklejszy worek y, z uchwytem na ramię. A więc torbę Wam przedstawiłem, maskę Wam przedstawiłem, filtr Wam przedstawiłem, więc mogę już się z Wami żegnać, więc do następnego takiego odcinka. Do widzenia.